Witam serdecznie. Dzisiaj taki temat: obróbka okna. Można to na kilka sposobów. Najprostsze to jest położyć ściany i parapet, a tu resztę wymalować, wyszpachlować. Druga opcja jest taka, jak ja robię, czyli po prostu jest linia tutaj czterdziestu pięciu stopni, na dół przechodzi w linię fugi z jednej i z drugiej strony. A najtrudniejsza opcja to oczywiście wcinka na zasadzie L-ki z jednej i z drugiej strony. Dlaczego tutaj jest? Płytki są dosyć duże, a ta wcinka pod tu wychodziła rzędu, nie wiem, dziesięć centymetrów do góry. Jest ryzyko, że to pęknie, więc po uzgodnieniu tutaj z właścicielem robimy tak. Myślę, że to też ładnie będzie wyglądało. Na przy mniejszych płytkach oczywiście to by odpadało, no bo to by to brzydko wyglądało, takie małe wstawki. Mniejsze płytki w ogóle się lepiej wcina. Jak kiedyś będzie, będzie taka obróbka okna z takimi wcinkami, to też zrobię, bo to nie jest y, jakiś wielki problem, aczkolwiek no zabawy z tym trochę jest. No tak, y, zacznę stąd, wyjeżdżam dotąd, żeby zmierzyć tutaj kąt prosty. Jak ustawię tą płytkę, to samo zrobię z drugiej strony i dopiero wtedy sobie zrobię wcinkę, bo y, prosty element, myślę, dociąć to nie jest problem. I przy okazji tam y, jakiegoś, jakiejś wcinki tutaj, to w, y, parę słów powiem o, o maszynie, bo tam y, jeden z widzów prosił o, o recenzję, także parę słów powiem na ten temat. Więc co, klej jest, tu ustawiłem, jedziemy z koksem.
Gitar Dance. No. I teraz mierzę tutaj, docinam, jak mi pasuje, zostawiam, bo jak to jest względnie w pionie, więc to musi pasować. Zajmuję się drugą stroną i wtedy robię wcinkę, jadę do góry. Tu jest dwadzieścia dwa i sześć, dwadzieścia dwa i sześć. No i właśnie z drugiej części tej płytki, bo to są długie płytki, z tego dotnę, mam już skos przygotowany, także chwilka. dwadzieścia dwa i sześć. No i jestem już z płytką.
No i z tego pokazuje, że ma być minimalnie cofnięte. Zaraz to cofniemy. Dobra. dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia dziewięć. Ok. Tak. I powiedziałbym, że będzie git. Jeszcze taki gramek. Dobra. Będzie git. Dobra. Git. Zobaczymy. Jest git. Jest git.
No i tak to mniej więcej wygląda. I to samo zrobię z drugiej strony. To samo zrobię z drugiej strony. I, i środek i parapet. No, zanim dotnę drugą część koło tego okna, parę słów o przecinarce. To jest model D C dwieście pięćdziesiąt sto dwadzieścia, długość cięcia płytki. Tu są takie o, wyostrzone dane techniczne na temat grubości poprzekątnej, ile, ile potrafię uciąć. Parę słów na temat cięcia. Więc tak, sto dwadzieścia faktycznie jest, ale z maszyną podniesioną. No to nie jest tylko w, w tego typu maszynie. Miałem taką y, poprzednio też y, taki sam trik był, także y, sto dwadzieścia jak płytkę włożę, to muszę mieć podniesioną y, w maszynę. Czy jest to utrudnienie? Na pewno nie ułatwienie, o tak to powiem. Ja, ja z tym nie robię problemów, już opanowałem to tak samo pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Po paru cięciach, jak ktoś to opanuje, to nie stwarza jakiegoś y, y, problemu. Mm. Momencik, tu jest regulacja przepływu wody. Jak nie tnę płytek gresowych, to żeby mi nie rozlapywało, bo jednak to nie musi być tak delikatnie, tak teraz y, przykręcam. Z tej strony, momencik, pokażę. O, silnik chodzi, to nie mam drugiej ręki, blokada, także szybko tak samo odblokować można. Yy, regulacja, jak na przykład tam teraz będę docinał koło, koło tego okna, jest jeden wymiar, więc tam okręcę, ustalam sobie ile mi trzeba, cyk, zaciągnięte jest. Jakbym ciął na przykład coś pod skosem, jest możliwość, czy do transportu nawet, no to też jest yy, znaczne ułatwienie. Nogi się składają. W zestawie, w zestawie jest ta tarcza. To jest taka tarcza do ceramiki, do gresu też takiego nie, nie, nie za bardzo twardego się sprawdzi. Yy, ja osobiście tam na którymś filmie wspominałem, używam tak do cięcia wzdłużnego, koniecznie.
O, widać nazwy, więc nie będę powtarzał. Cieniutka, do cięcia pod kątem to jest ta tarcza, do wyjątkowo yy, twardego gresu. Tylko tak, kiedyś wspominałem, po prostu ona troszkę szczerbi, trzeba dalej zostawiać ten rancik przy czterdziestu pięciu stopniach, yy, yy, troszkę większy, ale, ale idzie jak do masła. Co tu jeszcze, co tu jeszcze mogę powiedzieć? Hmm. Dlaczego warto? A, ja na przykład jak kupiłem tą maszynę, ja dam coś ponad pięć tysięcy, a z rok, półtora temu, no w tamtym roku, gdzieś przed wakacjami, mm, nierówno mi tarcza tu chodziła. To muszę przyznać. I co mnie zaskoczyło? Zadzwoniłem, że nie idzie tak, jakbym tego oczekiwał i nie było tekstu, że coś pan zrobił, że pewnie pan gdzieś uderzył maszyną, jak to zawsze przy reklamacjach było. Po prostu było pytanie, kiedy pan będzie tam i tam. To było, to mnie zaskoczyło tak niesamowicie. Przyjechał serwisant, no gościu umie, yy, wie co i jak. I maszyna działa rewelacyjnie, to jestem mega zadowolony. Już mogę powiedzieć, że nie jedną, nie dwie, nie dziesięć zrobiłem za ten, za ten czas, także, także już mogę się wypowiedzieć na ten temat. No i co, no, no płytki biorę. Zresztą tu jest nagranych kilka takich odcinków ścięcia, więc tego, tego chyba nie ma sensu pokazywać. No oczywiście yy, kąt czterdziestu pięciu stopni. Także to też nie jest, no nie tylko czterdziestu pięciu, bo w każdej pozycji to można, można maszynę ustawić. Ja jestem ogólnie zadowolony bardzo i, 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 i czy mogę polecić? Oczywiście są tańsze, są droższe. Droższej nie miałem, tańszych miałem kilka maszyn, także, także jestem mega zadowolony z tego typu. Pracuję, zarabia. To tyle, co na ten temat tej maszyny mogę powiedzieć. No, składane nóżki do transportu. Źle się myje, no ale to nie tylko ta maszyna tak ma, nie ma wyciąganego po prostu do mycia, dlatego ja unikam zostawienia tu wody. Wiadereczko na, na drabince drugie wymieniam. No i później tutaj po skończeniu roboty kerszer albo jakiś szlauf z wodą umyję i tyle. Tak, tak za, za to półtora roku chodzi rewelacyjnie. No i tyle, tyle co mogę powiedzieć na temat tej maszyny. Dobra, idę składać to okno dalej. No tu jak widać drugi narożnik udało mi się y, zrobić. Też środkowe płytki udało mi się wciąć. I teraz tak tam, tam podbudowałem tam na pełno, żeby nie było jakiegoś, no bo wiadomo, że jak jest podłożony klej, to będzie, będzie się kurczyć. Tak, także tu jest na full podłożone.
Yy, płyteczki sobie podocinałem w zasadzie wzdłuż, bo kąty miałem przygotowane yy, w piątek. No także jedziemy pomału. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to siądzie. Okej. O kurde. No tu jest dużo, tu jest mało. Delikatnie. Jest git. Jest git. Jest git. O tak. Dobra, i teraz gdzie ta druga płytka jest? No już delikatnie w tą stronę. O właśnie tak, coś takiego. I teraz z tym najlepiej ja tak uciąłem po dwa milimetry luzu z jednej, z drugiej strony, bo tak pójdzie silikon. A włożenie tego, żeby nie utłuc narożnika, bo to jest coś koło tego powinno wejść. Musimy delikatnie. Jak to będzie wyglądało w całości? No i byłoby git. I byłoby git. Tylko jak to teraz wyciągnąć? Aż to. O właśnie tak. Okej. Tak, z tyłu to tam naprawdę było <clears throat> bardzo mało kleju.
Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Zobaczymy. A szczerze, wyciąganie tej płytki to jest, to jest naprawdę problem. O! O, co jest? O, za bardzo spasowało. Tu jest chyba dużo kleju. Hmm. Okej. Okej. O. Fuj, ale się z... No. Myślę, że tu wystarczy. Myślę, że tak. No i tak to, i tak to mniej więcej wygląda. Myślę, że nie ma jakiejś, jakiejś filozofii do tego. No i teraz jadę tu do góry. No i tak samo druga strona. I u góry powtórka z rozrywki, tylko w drugą stronę składam. No i tak to mniej więcej teraz wygląda. No jestem przy końcówce obrobienia tego okna. O, jeszcze mi zostało, tu już mam zrobione, poskładane. Cyk.
Została mi ta wstawka. To mi jak mi troszkę, a robię sobie cień, to mi jak mi troszkę przytwardnie, to wsadzę to z tej strony i dwie płytki od góry i miałbym okienko wrobione. Tu w tej kabinie to co mówię, idzie deska, ale to już następnym razem. No także jeszcze w zasadzie cztery płytki i koniec. No, udało mi się to skończyć. To co u góry widać, to i to. Jakbym nie robił fugi z góry na dół, byłoby w jednym elemencie. Nie wiem, czy by to ładnie wyglądało. Moim zdaniem to jest tak, jak powinno być. Także dzień uważam za udany. To tyle z takiej obróbki okna. Zapraszam do oglądania, do subskrybowania. Łapeczka mile widziana, jak się podoba. Dzięki i cześć.